Witaj w grze Twierdza Krzyżowiec dwa, mój panie.
A witam Cię, Skrybo, i Was widzowie też od razu. Zaczynamy kolejny odcinek, no i dzisiaj mamy jeden versus jeden. Jak dobrze pamiętam, w Twierdzy Krzyżowiec dwa. Nieszczęście, no ja bym nie powiedział, że to jest nieszczęście, szczerze. jeden versus jeden, ja mam pięćset golda, on ma sto golda. No to jest dopiero druga misja w tym szlaku, wiadomo, że będzie prosta. Ale czy to nazywałoby się, no chyba, że nieszczęście dla niego. Nie wiem, może, zobaczymy. Ja tu w ogóle, co to jest tutaj? To jest pytanie. I on ma bardzo duży teren, ja mam taki skromny. Zobaczymy, może uda się jakoś go w miarę szybko pokonać. Mam taką nadzieję, bo jeszcze mnie z dwa odcinki dzisiaj do zrobienia czekają.
Zbuduj skład.
To są kamyczki, ale to tak dziwne, takie kwadraty są porobione. Na mapie to inaczej tak wyglądało, w sensie wygląda. Aha, dobra, ale ta mapa jest mała. Ale bardzo fajna mapa, szczerze. Czyli on ma tereny zielone. On ma tylko tereny zielone. A ja mam kamienie, drzewo, no i też w teorii tereny zielone. Tutaj sobie zagarnę. On ma sto golda, on nic nie dostał? Ej, ciekawie się zapowiada.
Zbuduj spichlerz, panie.
To myślę, że bardzo szybko sobie tą misję ogarniemy tutaj. Ja mam sto golda, to ja zacznę szybko coś zbierać.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
No nie ma, nie ma, no będą zaraz, no spokojnie, muszą przyjść. Już tam narzekasz. Dobra, jedzonka też jest w miarę dużo, tak teraz spojrzałem, mówię, może tutaj jakiś haczyk będzie, jedzonka mało na starcie. Dobra, a ja muszę coś sprawdzić, co jakbym poszedł i mu od razu zniszczył coś?
Gotowi, panie. Pozycje bojowe, chłopcy!
Chyba w tej twierdzy jeszcze tego nie robiłem.
Knechci naprzód!
Teraz tak mu spichlerz rozwalić.
Wyruszamy. Ruszamy, panie.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, może ci włócznicy mi się przydadzą, może przetrwają, zobaczymy.
Żebrzeć krzyki.
Ale coś by... A może byśmy sobie tak samymi arabskimi jednostkami zagrali, skoro taka misja się trafiła?
Knechci na rozkaz. Knechci naprzód.
Dobra, jak ja mu zmarnuję całe jedzenie, zobaczymy, co on zrobi.
Włócznie naprzód. Zwarci i gotowi.
Co ja bym musiał zrobić? Koszary sobie walniemy.
Nasze łuki zaśpiewają!
Tutaj coś ciekawego jest, pięciu włóczników.
Nowe zadanie?
Dobra, idziemy rozwalać. Jeszcze zbrojownię bym z chęcią rozwalił. Dobra, on ma tam jakichś łuczników, więc... Dacie radę chociaż to rozwalić?
Tak jest.
Tam na pewno nie pobiegnę, żeby zbrojownię rozwalić, ale to chociaż. Dobra.
Tak, panie. Tak jest, panie.
Uciekajcie, uciekajcie.
Włócznie naprzód.
Dobra, nie wszyscy przetrwali, ale udało się.
Jesteśmy atakowani.
I co teraz? Gościu nie ma nic do jedzenia. A troszkę w złym miejscu sobie walnąłem to wszystko. Teraz nie będę rozwalał, chociaż to może sprzedam. Dobra, zmienimy to miejsce, nie podoba mi się tu.
Potem to mi na jedzenie zmieniło. Kamyczki, kamyczki też nie potrzebujemy, sprzedamy, coś sobie kupimy, zaraz tu ogarniemy jeszcze więcej. Kurde, ale bardzo ciekawa misja, nie powiem. Ta misja byłaby naprawdę troszkę trudniejsza, myślę, żeby jakby tutaj miejscem zamienić wszystko. On postawił spichlerz teraz w innym miejscu? Tego nawet nie wiedziałem, że te boty będą w innym miejscu to robić. Ej, to jest bardzo ciekawa sytuacja.
Atakują wojska księcia.
Dobra, nie strasz mnie, żeś tak krzyknął mi tu prosto do ucha, no.
Zwarci i gotowi.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Dobra, już, już, tylko tych robotników i robotników byś chciał, no. A z kamyczków sobie coś to ogarniemy. Rudy dokupimy, parę jednostek zrobimy i będziemy atakować. No on jedzenia nie ma, to jak on będzie teraz się tutaj rozwijał? Powoli drewno będzie zbierał. Czy on w ogóle ma jakąś popularność? Ten spichlerz jest chyba pusty, bo tam nic nie pokazuje. Nie zdążył jakiegoś jedzonka ogarnąć i serio takim jednym rozwaleniem spichlerza już go zblokowaliśmy? Tak nie bardzo. Ja sobie tutaj drwali jeszcze więcej zrobię.
Nie można tu tego zbudować.
Ale nie powiem, gdyby to była misja w twierdzy Krzyżowiec, je w jedynce oczywiście, to już bym takiego bota zraszował. Ale tutaj cały czas tak nie jestem pewny mocy każdej z tych jednostek, że nie wiem, co bym musiał zrobić na starcie. Tutaj też no nie można w takiej dużej ilości kupić sobie jednostek, też kasa się inaczej zbiera. Ale jakby zraszować takiego bota, zobaczcie, no sporo tych jednostek ma na starcie, żeby za te pięćset golda coś zrobić, to chyba by się nawet nie dało, żeby takiego bota rozwalić. No ma tu ilu? Sporo zbrojnych łuczników, tych rekrutów. Jeszcze coś tam sobie kupuje. No nie wiem, jakby to trzeba było ograć już na starcie, żeby tak ładnie go zraszować. Rudy nie ma. Już pięć pancerzy mamy, zaraz sobie kuszników walniemy. No i to jedzonko będzie trzeba ewentualnie jeszcze zrobić. Myślę, że tą misję w miarę szybko ogarniemy. Zaraz jakiś kuszników zrobię. Okej, on wysyła te jednostki, czy to patrol?
Na twe rozkazy, panie!
Okej, jak on zwiadowców wysyła, to ciekawie, ciekawie się robi.
Baczność!
W ogóle z tej jednostki to korzystałem tylko w tym samouczku, ale ona, jak wiecie, czy ona jest jakby bardziej opłacalna od łucznika, bo on ma miecz, to, to żeby go zrobić, to trzeba jeszcze miecz mieć. I on wtedy pewnie, tutaj wiadomo, tutaj jakoś z tym mieczem lepiej walczyć i jakieś inne jednostki do niego podbiegną, to pewnie, ale czy on ma jakiś, nie wiem, lepszy pancerz czy co, cokolwiek, że on jest bardziej opłacalny od takiego łucznika, czy jednak jak ktoś inny w niego strzela, to obrywa tak samo jak taki zwykły łucznik, bo w sumie tego nie testowałem, jak wiecie, to możecie mi dać znać. Bo jeśli on by był chociaż trochę lepszy i bardziej wytrzymały, no to może i warto było ich robić. Ale jeśli do ustawienia na mury, to w sumie chyba się nie opłaca, jeśli i tak będzie obrywał tak samo, a jeszcze trzeba coś więcej na niego zrobić. Raczej nie byłoby opłacalne. Dobra, trzy wystarczą, jeszcze tu więcej drewna ogarniemy.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Znowu to samo i brak robotników i brak robotników. Dobra, on nadal jedzenia nie ma. Jak ty funkcjonujesz bez jedzenia, chłopie? Jak tobie popularność się spadła? Powiedz mi, jakim cudem ty ludzi masz, jakim cudem ty rekrutujesz? Co to za gra jest? Halo. On to robi?
Za mało dóbr.
Te boty oszukują jak nic. Że mam coś kasy? W teorii mam kasy. To sobie przyspieszymy jeszcze. Robimy sobie z dwa kamieniołomy. Dobra, kasy uzbieramy. No zobaczcie, niby mu spichlerz rozwaliłem, jedzenie stracił. Czy on tam ma coś jedzenia, tylko po prostu ja tego nie mogę zobaczyć.
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Dajcie mi tam zajrzeć. Nie no dobra, coś tam jedzenie mu muszą przynosić. Jest okej, ale to, że on w ogóle w innym miejscu spichlerz walnął, to też jest dobre. Boty nie mają tak jakby tutaj przypisane tego, gdzie mają to robić, bo w tamtej twierdzy, no wiadomo, w tym miejscu, w którym było, to zawsze będzie. Ale tutaj widocznie jest inaczej.
Na ramię broń!
To nie to kliknąłem.
Do roboty!
Grałem teraz trochę w tamtą twierdzę w edycji ostateczną, tam mam ustawione tak jak standardowo, jest pod lewym przyciskiem myszy i już teraz tutaj mi się myli. Teraz tamtą więcej gram, to ta będzie obrywała.
A jeszcze jedno to walniemy. I jedzonko się skończyło, no właśnie, trzeba kupować.
Nasz spichlerz jest pusty, panie.
A tutaj drewno do końca ogarnąć, to w sumie mogę sprzedać. Drewna bym musiał dokupić, albo w sumie nie muszę, bo już tutaj idzie. Zapomniałem.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Będzie, wszystko będzie. Dobra, prędkość to chyba tu można zwiększyć. Chce mi się wierzyć, żeby te ataki były takie mocne, że ja tutaj zaraz tak oberwę. Chociaż dobra, prędkość zmniejszę z jednego powodu. To jedzenie się będzie za szybko kończyło.
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
Właśnie. I ludzi brak. Dobra, piekarnię najpierw muszę walnąć, chociaż ze dwie.
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
Już brak jedzenia.
Za mało dóbr.
Za mało dóbr. No i szkoda, że tutaj nie można teraz tak ustawić sobie od razu, żeby coś kupowało.
Atakują wojska księcia.
Kupują wojska księcia, ale też można fajnie sobie sprawdzić dzisiaj tego bota, jaki on będzie w miarę mocny. Dobra, aha, tutaj już macie drzew za bardzo.
Nasz spichlerz jest pusty, panie.
Czemu to jedzenie się musi tak szybko kończyć, no?
Za mało dóbr.
No i musiałeś. Ja tam aż daleko nie mogę, naprawdę? Bez sensu, że na jego terenie nie mogę sobie tak zrobić nic.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
To muszę sobie odbudować jeszcze to. Dobra, damy tu bliżej. Okej, jedzonko już mamy, kamieni pozbieramy, zaraz jednostek więcej sobie zrobię. Będziemy coś tutaj pomału kombinować. Chciałem z kontrolem sobie kliknąć, żeby wszystkie naraz zrobić.
Brakuje broni, panie. Za mało dóbr.
Baczność! Baczność! Knechci naprzód!
O, teraz pokazuje, że coś ma, czyli wtedy cały czas musiał nie mieć, tak tracił pewnie, co przyniesie, to od razu zostało zjedzone. Dobra, ale te zamki w sumie nie są jakieś potężne, no mówię, taki większy szczurek to tyle, że ma jednostki lepsze. Za dużo to on tutaj nie wykombinuje raczej. Dobra, najpierw walnę domek, bo zaraz mi będzie krzyczał, że i tak za mało ludzi.
Mamy na drewienko, no teraz to drewno też tak będzie powoli się zbierało. Sobie dokupię, będzie szybciej. Czy tutaj jedne kamieniołomy walniemy, może nawet i jeszcze jedne gdzieś tu i tam.
Za mało dóbr.
Sprawdzić broń!
Dobra, no i zaraz będziemy kombinować coś, zaraz będziemy kombinować z atakami.
Nie można tu tego zbudować.
Dobra, ale tutaj już można.
Wiadomość od księcia.
Jeszcze uklękniesz, prostaku, przed swoim panem i władcą.
Dobra, weź tam te teksty. O nie, tylko bez żadnych katapult, proszę cię. Nie bądź taki. To już będzie przegięcie. Czy mogłyby te katapulty tu blisko podjechać? Ty pewnie mi chcesz te domki rozwalić, więc musisz tu bliżej podjechać, dokładnie. Tak właśnie musiało być.
Za mało dóbr.
Dobra, ilu kuszników na takiego będzie potrzeba? Trochę do obrony muszę zostawić.
Jesteśmy atakowani.
No nie powiem, że tutaj z tej strony to ładnie obstawił te mury, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ale oni mi się tak z asasynami kojarzą.
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
W tych białych kapturach. A jak tam jedzonko rośnie, ale mogłoby rosnąć jeszcze szybciej. Jeszcze tutaj coś trzeba dołożyć.
Za mało dóbr.
Kamyczków mamy dużo, kasy mamy też dużo. To można sobie kupić. Dobra, myślę, że teraz już możemy przyspieszyć. Jak ta, jak jedzenie tutaj nie trzeba kupować. Ja bym coś jeszcze chciał. Jeszcze mogę coś spróbować tutaj więcej zrobić. Tu jakiś domek. Jeszcze może tutaj jedne by dały radę? Chyba średnio już, ale może tutaj? Tu wydaje mi się, że jest szansa.
Wiadomość od księcia.
Pięknie. O, ale tych kamyczków to się zbiera.
Jak dotąd byłem dla ciebie dobry, wieśniaku. Do dzisiaj.
No ale co obrażasz od razu? Co? Taki toksik, ty. Spokój się. Dobra, no zbrojnych też nie powiem, że tam w miarę wysyła. No nie jest on jakiś super mocny, ale...
Jednostki ma w miarę, no. Taki mocniejszy szczurek, no. Trzeba powiedzieć. Zamek wyglądem trochę mi się kojarzy ze szczurkiem, tak jak już wcześniej mówiłem w poprzednim odcinku. No jest troszkę większy, ale też super, no czegoś nie ma. Nawet żadnej mangoneli nie ma, balisty, chyba że jeszcze później by coś zrobił, nie wiem. Teraz podejdziemy kusznikami i go wyczyścimy.
Za mało dóbr.
Nawet plutei chyba nie będę robił, bo po co?
Wiadomość od księcia.
Regiony pustynne należą do mnie.
E, przepraszam bardzo, ty masz tutaj tereny zielone, nie pustynne, to ja jestem na pustynnych, więc pustynne należą do mnie. Szach i mat.
Rozkazy, panie. Rozkazy? Tak jest.
Cały czas klikam tym lewym przyciskiem myszy, nie mogę.
Za mało dóbr.
Dobra, macie żelaza, macie, jeszcze dokupię. Tutaj leci tak jak powinno. Dobra, idziemy pomału go atakować. Będziemy go troszkę irytować, tak jak on nas, pomału.
Do roboty!
I tutaj mamy pięćdziesiąt, dobra.
Panie!
To tylu sobie weźmiemy, resztę zostawimy.
Marsz z życiem!
Ewentualnie może jakimiś katapultami. Jak już mamy taką prostą misję na starcie, to pobawmy się czymś może. Róbmy sobie jakieś katapulty. Rzadko tutaj z machin korzystam, bo szczerze są tak słabe, że jakoś nigdy mi się nie podobają, żeby jakieś trebusze czy coś tutaj robić.
Sprawdzić broń!
No niestety.
Wiadomość od księcia.
Mój proporzec zatrzepocze nad twoją siedzibą, zanim podadzą mi śniadanie.
Brakuje broni, panie.
Do roboty!
Ktoś miał podobny tekst. Ryszard miał podobny tekst.
Gotowi, panie!
Atakują wojska księcia.
Kuszę w dłoń!
Znajdź se inny, bo ten jest już u Ryszarda. Ej, to kosztuje. Tego proszę akurat nie rozwalać.
Do dyspozycji.
Bez przesady, co? Czy ja bym jeszcze coś chciał? Może jeszcze coś kupimy? Co tu jest jeszcze fajnego do użycia?
Za mało dóbr.
Najwspanialszym władcą!
Te wozy to wiem. Dobra, o to może sprawdzimy. Tarany i jeszcze to chcę zobaczyć. Let's go. Ale to będzie atak. Jakby jeszcze tu wieżę można było robić, to bym zrobił jak... A nie można. Oblężenie Minas Tirith chciałem zrobić.
Do roboty!
Stań mi bić!
Wasza miłość? Panie, chodź!
Dobra, wy musicie podejść.
Panie, wyruszamy!
Pod dwójkę, taran pod trójkę.
Wasza miłość? Sprawdzić broń!
Bo nie wy.
Wyruszamy!
Wy macie strzelać. Najlepiej w to.
Kuszę w dłoń, psy! Katapulta gotowa, milordzie.
Do przeniesienia kamienia do składu niezbędny jest postój wołu.
No dobra. Spokój się z tym wołem teraz.
Ładujemy.
Nie widzisz, że ja tu walczę?
Ładujemy.
Wiadomość od księcia.
Głupcy, zostaliście przechytrzeni przez zwykłego chłopa.
Ładujemy.
No i dobra, może jestem zwykłym chłopem. No i co? I co, masz z tym jakiś problem?
Ładujemy.
Dostajesz manto od zwykłego chłopa?
Jesteśmy atakowani.
Wstyd i hańba. I teraz tarany jeszcze w ruch.
Do dyspozycji.
Wyruszamy!
A jak mamy kasy, to ja bym chciał jeszcze więcej, bo nie powiem... Jak to się nazywa?
Panie, przesuwamy katapultę.
Wilczy łeb? Wilk bojowy.
Tak jest.
Mi się z wilczym łbem skojarzyło.
Za mało dóbr.
Gdzieś coś było podobnego chyba.
Jak możemy pomóc? Ruszamy!
Dobra, ale te tarany to są trochę słabe.
Potrzeba ci czegoś? Ładujemy.
A chcę zobaczyć, jak już tak testujemy, czy faktycznie jak się zrobi na przykład z dziesięć piętnaście takich katapult, czy można tak fajnie porozwalać zamek, jak to jest w tamtej twierdzy, bo to mnie kusi sprawdzić.
Ładujemy. Jaki jest plan?
I teraz mamy taką idealną misję do tego.
Brakuje rekrutów, panie.
Mamy też bota właśnie, który nie ma jakichś balist, mangoneli, które przeszkadzają często, albo jakiegoś ognia, jak to u kalifa bywa.
Daj nam zadanie. Chętni do pracy.
Za mało dóbr.
Za mało dóbr, dobra. W sumie te, dobra, te są drogie, to aż pięćset kosztuje, to aż tyle nie uzbieram.
Jesteś najwspanialszym władcą!
Jednak nie potestujemy, może w innej misji. Tutaj nie ma co się tak rozbudowywać, żeby kasy dużo zbierać. Robimy kuszników w takim razie i atakujemy, tak jak powinno.
Za mało dóbr.
Ewentualnie mogę jeszcze tylko dorzucić tu. Chcemy troszkę robienie pancerzy, bo tego kupować nie chcę, to jest za drogie. Kuszę jeszcze można. Jak tam z jedzonkiem? Dobra, w sumie możemy ustawić sobie jakieś podatki.
Zerowe podatki. Fajnie.
Rekruci nic nie zrobią, git.
Za mało dóbr.
Sprawdzić broń!
Kuszników sobie będę w tym miejscu zbierać. Dobra, idziemy go rozwalać. Ale no nie powiem, że te katapulty może i nie są aż takie mocne, ale fajne jest w tej twierdzy to, że jak ktoś jest na murach i ten mur się niszczy, no to tak jakby jest bardziej realistyczne, że ta jednostka spadnie, czy tam już po prostu no ginie na tych murach. Więc w teorii jak ktoś ma dużo jednostek, czy jakąś mocno wypchaną wieżę, no to warto te katapulty zrobić. Ale tak, żeby kogoś mocno rozwalać, blokować zamek, to ciężko w tej twierdzy by było. Strasznie ciężko.
Za mało dóbr.
Go wam dokupię. Tego sobie dokupię.
Brakuje broni, panie.
Jakieś pluteje może zrobimy, bo tam jednak ci
Wiadomość od księcia.
Zbyt długo znosiłem twoją bezczelność, stanowczo zbyt długo.
zwiadowcy to biją dość mocno.
En garde!
Mnie będziesz atakował akurat teraz, jak ja zaraz też będę atakował? Dobra, ale nie powiem, że teraz jak już tak więcej wież zrobił, jeszcze wszędzie tych zwiadowców ustawił, to całkiem spoko wygląda ten zamek, nie powiem, że nie. W porównaniu do innych botów tam z tych innych D L C niektórych... Ej, dobra, dobra, dobra.
Na pozycję!
Tak nie będziemy.
Na ramię broń!
Nagle tobie się zachciało akurat w to rozwalać, tak? Się na pewno nie będziemy bawić.
Kuszę w dłoń!
Teraz cofnijcie, zostawcie to tym drugim kusznikom.
Za mało dóbr. Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
Za mało dóbr. Nie mamy już prawie jedzenia, dobra, już, już, już. Dobra, idziemy go bić w takim razie. Weźmiemy trochę plutei jeszcze.
Wiadomość od księcia.
Głupcy, zostaliście przechytrzeni przez zwykłego chłopa.
Jesteś najwspanialszym władcą!
Teje sobie weźmiemy, kuszników może nawet troszkę więcej weźmiemy, jeszcze stąd.
Na pozycję!
Tu zaraz sobie dołożymy kolejnych.
Panie!
Do przewiezienia kamienia do składu niezbędny jest postój wołu.
Jeśli to będzie potrzebne.
Do dyspozycji.
Dobra, was też biorę. Idziemy z nim skończyć. Ale tutaj budynków jeszcze tyle dostawił.
Gotowi, panie! Jak możemy pomóc? Wasza miłość? Idziemy. Ładujemy. Potrzeba ci czegoś? Panie! Ładujemy.
Atakują wojska księcia.
Tutaj rozwalajcie.
Ładujemy. Wasza miłość?
Zostaw moje katapulty.
Baczność!
Dobra, tam już wybiliście wszystkich.
Zgodnie z planem.
Tutaj te domki możecie wy porozwalać.
Dobyć sztyletu!
Okej, jednak coś tam powstało. Jakaś mangonela się pojawiła.
Gotowi, panie! Ruszamy!
Dobra, wyjdźcie tam.
Baczność! Na pozycję!
Dacie radę aż tam strzelić? Chyba trafili. Pięknie, no dobra, no coś tam potrafią te katapulty.
Ładujemy. Kuszę w dłoń, psy!
Wy macie zasięg na lorda? Pewnie macie. Nie trzeba nawet dalej kombinować.
Panie, do roboty! Kuszę w dłoń, psy!
Nie powiem to, że ten lord nie jest tutaj tak wytrzymały, no bo jakby w tamtej twierdzy się tak ustawić, to by tego lorda trzeba było strzelać i strzelać, a
Do roboty!
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
tutaj można podejść sobie, wziąć pięćdziesięciu kuszników.
Wyruszamy!
I dosłownie ten lord padnie, wiem, trzydzieści sekund, minutę.
Panie, na pozycję! Marsz! Gotowi, panie!
Dacie chyba radę, chociaż tam jacyś kusznicy obrywają. Tych dwóch nas bije, ale może zdążymy. Dacie radę. Pomóżcie, ustawcie się tutaj, gdzie macie zasięg.
Panie, na ramię broń! Baczność!
No i po lordzie. Nawet nie trzeba iść, iść czyścić cokolwiek. Lorda można wystrzelać. To jest trochę za łatwe moim zdaniem.
Wiadomość od księcia.
Lord powinien być bardziej wytrzymały, tak jak w tamtej twierdzy.
Umieram, a ze mną kończy się złota era oświecenia i chwały.
Czy może przyjąć, nie wiem, z cztery tysiące strzał na siebie, czy bełtów, ale jak podejdzie dziesięciu zbrojnych, no to wtedy go może tam na przykład pokonać bez problemu.
Zwyciężyliśmy.
Lwy to naj...
Oj, przerwałem ci, lwy to coś tam, nie wiem, to już nie usłyszymy chyba tego. Zobaczmy, co będzie jeszcze dalej. Okej, no tutaj już będziemy sobie w następnej misji mogli w końcu tego Templariusza sprawdzić. Będzie on w sojuszu z Ryszardem, a ja będę w sojuszu z Sułtanką. No i przynajmniej mają dwa tysiące pięćset golda, więc na pewno się szybko rozbuduje. Miejsca ma dość sporo, więc może będzie jakiś inny zamek, może będzie robił co innego. To się zapowiada na ciekawą misję, dobra. Więc w następnym odcinku w końcu przetestujemy sobie tego Templariusza, tak jak należy, bo tam w tej pierwszej misji no to mu dali za mało golda. Tam się nie mógł rozbudować, jeszcze miałem dużo sojuszników, to już w ogóle też mu tam przeszkadzali co chwilę. Ale tu jakoś tam za tydzień pewnie sobie kolejną misję ogarniemy i tu będzie już, będzie jadka. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.